Na początek pytanie niezwiązane z angielskim. Czy ja na tej tablicy piszę szminką? Am I writing with lipstick on the blackboard? Lipstick, czyli taki kijek usta, kijek do ust. Można sobie to łatwo skojarzyć. Ale dziś chciałbym porozmawiać o słowie call. Gdy zapytam osoby początkującej, co oznacza to słowo call, to prawdopodobnie 99% odpowie, że call oznacza dzwonić. Można powiedzieć na przykład I will call you, czyli zadzwonię do ciebie. Albo można też powiedzieć call the police, czyli zadzwoń na policję, ale nie do końca. Oczywiście tak by to zostało przetłumaczone w filmie, ale call ma trochę głębsze znaczenie, ponieważ call oznacza tak jakby wzywać, tak jakby wzywać kogoś, więc w tym przypadku, gdybyśmy to chcieli przetłumaczyć tak naprawdę słowo po słowie, to by było wezwij policję. Call the police. To słowo, co nie powinno cię dziwić, w angielskim jest i rzeczownikiem, i czasownikiem. Czasem tak bywa, że jedno słowo jest i rzeczownikiem, i czasownikiem, i przymiotnikiem, i jeszcze pełni wiele, wiele innych funkcji. Zatem call może być faktycznie jakimś wezwaniem, tłumaczone jako dzwonienie, ale może też być takim polski język, trudny język. Chodzi o to, że słowo call oznacza także zew, takie wezwanie czegoś. Na przykład wezwanie do działania, call to action. O tym za chwilę, ale na początek kilka takich zwrotów ze słowem call, które przydadzą Ci się w codziennej rozmowie w języku angielskim. Nawet jeżeli jesteś osobą totalnie początkującą, to warto te zwroty opanować, bo wierz mi, że one na pewno niebawem Ci się przydadzą. Zatem wtedy, kiedy będzie trzeba po kogoś zadzwonić, to na pewno powiesz call i tutaj ta osoba, ta instytucja, do której trzeba zadzwonić. Call the police, call the doctor, czyli dzwoń po doktora, call the emergency, czyli też zadzwoń na pogotowie i wiele, wiele innych rzeczy, miejsc, osób, po których można dzwonić. Ale jeżeli powiem call me, to może to oznaczać zadzwoń do mnie, na przykład call me tomorrow, trzeba być bardziej konkretnym, ponieważ call me może też oznaczać nazywaj mnie, czyli wołaj mnie, tak jakby wzywaj mnie, wzywaj mnie takim imieniem i tutaj podajemy swoje imię. Mogę powiedzieć call me Darek, call me Mike, call me Jake. I taki zwrot warto wyłapać wtedy, gdy ktoś nam się przedstawia, bo wtedy ta osoba oczekuje tego, w jaki sposób będziemy się do niej zwracać. Na przykład ktoś ma na imię Anthony. Wtedy być może powie do ciebie call me Tony. Albo ktoś ma na imię Gregory i on nie chce, żeby mówić do niego tak oficjalnie, więc wtedy powie call me Greg. I ty też możesz do kogoś powiedzieć call me, używając tego imienia, tej formy imienia, którą najbardziej lubisz. Więc jeszcze raz, jeżeli powiem call me tomorrow, to wtedy wcale nie chodzi o to, żeby nazywać mnie tomorrow, czyli jutro, tylko żeby do mnie zadzwonić jutro, żeby mnie wezwać jutro. Tak jakby tak to trzeba rozumieć. A jeżeli powiem never call me again, to prawdopodobnie to będzie jakaś scena z filmu miłosnego, w którym mówię do mojej partnerki nigdy więcej do mnie nie dzwoń. Słowo call, poza tym, że oznacza wzywać, oznacza także nazywać coś. Jak tutaj w imieniu call me, czyli nazywaj mnie. I możemy tego użyć w sytuacji, kiedy nie wiemy, jak coś powiedzieć na daną rzecz. Wyobraź sobie taką sytuację, że rozmawiam z osobą anglojęzyczną i zapomniałem, jak powiedzieć zegarek. Więc jest wiele możliwości na to, żeby sobie przypomnieć, żeby zapytać tego mojego rozmówcę, jak powiedzieć tę rzecz po angielsku.
Ale jedną z tych możliwości jest użycie właśnie słowa call. So I can say, what do you call? I wskazać na zegarek. What do you call this? What do you call that? Jak to nazywacie? Więc fajny zwrot, zwłaszcza wtedy, kiedy możesz coś pokazać, łatwo zaprezentować, ale zapominasz nazwy tej rzeczy, to ten zwrot prawdopodobnie ci pomoże. I wtedy twój rozmówca może powiedzieć it's called a watch, czyli to się nazywa zegarek. Ponieważ it's called oznacza właśnie to jest nazwane. To jest nazwane. Warto sobie też zapamiętać ten zwrot, bo możesz powiedzieć in Polish it's called i tutaj podać nazwę, jakiej używa się w języku polskim. Już za chwilę zagadka szminki zostanie rozwiązana i za chwilę też podam ostatni ciekawy zwrot, ostatnią moją propozycję na dziś ze słowem call. Natomiast jeżeli ten materiał do teraz Ci się podoba, to koniecznie daj mi o tym znać, koniecznie pozostaw po sobie jakiś ślad, udostępnij ten materiał, bo wierzę, że Twoi znajomi też docenią to, że angielskiego tak naprawdę można uczyć się łatwo i przyjemnie, czasem z żartem, więc koniecznie podziel się z nimi tym materiałem. A jeżeli nauka tego typu Ci się podoba, w oparciu właśnie o omawianie zwrotów i słów, to koniecznie sprawdź moje rozwiązanie Enlinado 500 zwrotów. Jeżeli wyszukasz Enlinado 500 zwrotów, koniecznie zobacz prezentację, ponieważ jest to rozwiązanie dla osób, które chciałyby się nauczyć praktycznego angielskiego, praktycznych zwrotów, które działają w takim zestawieniu, w jakim są zaprezentowane. Możesz po prostu wziąć te słowa i poskładać z nich zdania niczym klocki. To bardzo ułatwia komunikację. Ja też pokazuję tam wymowę, dodaję do tego jeszcze native speakerów, którzy wymawiają to poprawnie, z ładnym angielskim. Do tego wszystkiego są ćwiczenia, każdy zwrot jest omawiany, więc zachęcam do sprawdzenia. A teraz ostatni zwrot. Propozycja I call him to. Gdybyśmy myśleli, że call oznacza samo dzwonić, to pomyślelibyśmy sobie wtedy, że w tym zdaniu chodzi o ja dzwonię do niego do... może coś o dzwonienie. Albo nie, bo przecież znamy już, że call to jest też wzywać i nazywać. Więc ja nazywam go do... Nadal brzmi dziwnie, ponieważ call oznacza także wzywać kogoś do czegoś, wzywać kogoś do jakiegoś działania. Na początku mówiłem, że call jako rzeczownik jest takim wezwaniem. Wezwanie na przykład do akcji. So I call him to i tutaj można dodać słowo stop. I call him to stop, czyli wzywam go do zaprzestania. Wzywam go do tego, aby przestał coś robić. Mogę też powiedzieć I call you to stop, czyli wzywam ciebie do zaprzestania. So I call you to i tutaj możesz uzupełnić to, do czego, kogo wzywasz. I call you to, propozycja dla ciebie. Ok, wiem, że każdy czekał na rozwiązanie tej zagadki, czy jest to szminka? Oczywiście, że nie. Bądźmy profesjonalistami. To jest specjalistyczna, żelowa kredka w sztyfcie dla dzieci, którą wykorzystałem dziś do pisania po tablicy. Mam nadzieję, że już teraz nikt nie zarzuci mi, że czegoś tutaj nie widać, bo taka kredka w sztyfcie doskonale się sprawdza. A że wygląda jak szminka? No cóż, mam nadzieję, że wszystko jest fajne, widoczne. Pozdrawiam Cię, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć! Słowo call poza tym, że słowo call, poza tym, że oznacza